Bal Pieczątek. Po godzinach gdzieś w urzędzie, nie są wcale to wyjątki, po pieczętującym pędzie rozbawiły się pieczątki. Weseliły się, hulały, mając powód do hulania, jubileusz świętowały. Trzeci roczek stemplowania. Kiedy już się rozbawiły i podochociły zdrowo, zgodnie wniosek zatwierdziły, wyłonimy z nas królową. Stemple pełne wyniosłości wyliczały swe zasługi. My zbieramy należności albo umarzamy długi. Wszystkie te wasze decyzje, rzekły uśmiechnięte mile, w paragrafy i decyzje oblekają faksymile. Dla swych cnót uwypuklenia, dla dodania animuszu oraz zasług podkreślenia, często podlewały tuszu. Królową balu została najbogatsza z tych pieczątek. Ta, co bal sponsorowała od przetargów, czyli wziątek.